Tworząc kontynuację takiej legendy jak seria Delta Force, studio Team Jade nie miało łatwego zadania. Jak bowiem zmierzyć się z legendą? W jaki sposób zaprojektować grę, która zachowa klimat pierwowzoru, ale jednocześnie będzie grą współczesną oraz atrakcyjną pod względem rozwiązań gameplayowych? W mojej ocenie Delta Force Hawk Ops zapowiada się na grę zaskakująco udaną pod wieloma względami i w kilku kwestiach bardzo fajnie nawiązuje do pierwowzoru. Choć nie wszystkie pomysły przypadły mi do gustu, to produkcja ta w pewnym aspekcie dokonała potężnego przełomu, zwracając na siebie uwagę całej branży. Zresztą, co tu dużo mówić, przeanalizujmy ją sobie. A zacznijmy sobie od tego, czym jest Delta Force i czy faktycznie jest kopią Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. No cóż, jeśli spojrzycie na tę grę, to mamy bardzo podobne klasy postaci jak w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, a więc szturmowiec, inżynier, medyk oraz zwiadowca. Mamy podobne gadżety i cały system wokół nich zbudowany. I tutaj trochę szkoda, że twórcy nie pokusili się o implementację oryginalnych nazewnictw klas, bowiem były to następująco. Klasa C Q B, a więc do walki w zwarciu, klasa Gunner, Medyk oraz Sniper. Szkoda, ponieważ w pewnym stopniu odróżniłoby to tę grę od serii Battlefield. Co ciekawe, gra posiada także tryb szturmopodobny, choć bardziej przypomina on operację z Battlefield jeden, gdzie przejmujemy kolejne punkty na mapie i w ten sposób przesuwamy cały front. I powiem szczerze, że jestem zaskoczony tym, jak dobrze jest to zrealizowane. Mapy są świetne w mojej ocenie. Nie tylko prezentują się fenomenalnie od strony oprawy graficznej, ale także samego balansu oraz pomysłowości. Jednak jeśli prześledzić historię tej serii, to tryb ten jest o wiele starszy. Jeśli już ktoś na kimś się wzorował, to studio DICE na Novologic w tamtym okresie. Bowiem tryb ten to nic innego jak połączenie Team Deathmatchu z Black Hawk Down z punktami odrodzeń, które można było przejmować, z trybem Znajdź i zniszcz, który stanowił prawdopodobną inspirację właśnie dla trybu Szturm w serii Battlefield. Mało tego, gry tej serii zbudowane były w oparciu o rozgrywkę wieloosobową na całkiem sporych rozmiarów mapach, które posiadały elementy dziś kojarzone wyłącznie z B F M, jak walka o punkty czy przemieszczające się po nich pojazdy opancerzone, do których gracz mógł wskoczyć i prowadzić z nich ogień. Jeśli kojarzycie behemoty z Battlefield jeden, czy choćby pociąg pancerny z Battlefield cztery, to zapewne wiecie, o czym mówię. Zresztą spójrzcie tylko na ten materiał pochodzący z oryginalnej części, na której wzorowali się twórcy, tworząc Delta Force Hawk Ops. A teraz, i tu uwaga, na materiał z testów alfa najnowszej części.
Studio Team Jade bardzo fajnie nawiązało do oryginalnej części, implementując do swojej produkcji, jak podejrzewałem wcześniej, identyczne rozwiązanie. Tutaj również możemy wskoczyć do pojazdu i zasiąść za karabinem maszynowym. Genialny ukłon w stronę fanów starszych części i fajna ciekawostka, o której niewiele osób po prostu wie. Teraz mając tę wiedzę, odpowiedzmy na pytanie, które dzisiaj zadaje wiele osób. Czy Delta Force Hawk Ops jest kopią Battlefielda? Moim zdaniem odpowiedź jest mocno skomplikowana, ponieważ tak jak mówiłem w innym odcinku na temat tej gry, pomysły z oryginalnej serii Delta Force były ochoczo zapożyczane przez inne firmy. Dla przypomnienia tylko, pierwsza część serii Delta Force powstała przed pierwszą częścią serii Battlefield i przed narodzinami Call of Duty. W czasie gdy serie te przeżywały fascynację okresem drugiej wojny światowej, Delta Force oferowała współczesność. Kolejna świetnie zrealizowana sprawa to system wymiany ognia oraz poruszania się postaci, a mówiąc potocznie gunplay oraz movement postaci. I teraz sporo osób porównuje tę grę do Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa pod tym względem. W mojej ocenie błędnie. Gra, o ile faktycznie wizualnie przypomina tę część, tak sama wymiana ognia daje zupełnie inne odczucie. Aby lepiej to sprawdzić i przekonać się na własnej skórze, grałem w te gry naprzemiennie. Rundka w Delta Force, rundka w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. I w mojej ocenie Delta Force jest grą znacznie lepiej wyważoną, delikatnie mniej dynamiczną w porównaniu do B F A oraz bardziej stonowaną stylistycznie, ale to akurat dobrze moim zdaniem. Sam interfejs jest także bardziej subtelny i nienachalny pod względem kolorystyki. A jeśli chodzi natomiast o samo odczucie strzelania, to mi ono bardziej przypomina Battlefield trzy lub cztery, jeśli już miałbym do czegoś to porównać. W tym zdecydowanie lepiej wynagradza, mam wrażenie, każdą zwycięską wymianę ognia. A to pokazuje jedno. Że silnik Unreal, ku zaskoczeniu wielu osób mam wrażenie, świetnie nadaje się do takich gier. Do tego stopnia, że Delta Force sprawia wrażenie gry wręcz stworzonej na Frostbite, łącznie z destrukcją otoczenia. No właśnie. Ta gra zaraz po The Finals pokazuje, że silnik Unreal nadaje się do tego całkiem nieźle. Choć trzeba przyznać, że twórcy The Finals wprowadzili w tym aspekcie bardzo dużo własnych modyfikacji, aby to wyglądało i działało w taki sposób. W Delta Force także mamy destrukcję, choć wybiórczą, bowiem destrukcji ulegać mogą wyłącznie wybrane budynki czy obiekty.
A jeśli o destrukcji mowa, na tym ujęciu pewnego twórcy zobaczyć możecie, jak prezentować się może taka destrukcja otoczenia i jakie ogólne możliwości daje ten silnik. Zastanawiam się tylko, dlaczego tak prezentującej się destrukcji w grach wciąż jest tak mało. Czy wynika to ze zbyt dużej zasobożerności takich bajerów, czy może z jakiegoś innego powodu? Niezależnie od tego, destrukcja w Delta Force w ogóle istnieje, w przeciwieństwie choćby do najnowszych odsłon serii Call of Duty. Mamy tu więc bardzo dobrą jakość oprawy graficznej, świetny system poruszania się postaci oraz beznadziejny model lotu śmigłowców. Niestety, śmigłowce w tej grze działają podobnie jak w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, a więc są mało wymagające pod względem umiejętności pilotażu. Dodatkowo mocno przeszkadzają tu także problemy serwerowe, które powodują, że śmigłowiec w ułamku sekundy może rozbić się o skały lub wykonuje jakieś dziwne szarpnięcia. Na całkiem spory minus muszę zaliczyć niestety udźwiękowienie i nie mam tu na myśli wyłącznie muzyki, bowiem ta całkiem dobrze wpasowuje się w klimat i nie przeszkadza jak ta z Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Tak na marginesie, to posłuchajcie tych gier w podobnych okolicznościach gameplayowych.
Defend the objective. Do not let them take this sector.
No właśnie, ale to co niestety mocno kuleje w Delta Force, to wszelkie dźwięki silników pojazdów, które są dosyć nijakie. Ogólnie mam wrażenie, że gra jest niezoptymalizowana pod tym względem i to, co powinno być głośne oraz wyraziste, dodając takiego mięsa do gry, jest po prostu przytłumione. Dodatkowo brakuje mi tu jakiegoś oryginalnego w końcu pomysłu na sterowanie pojazdami i ogólnie ich obsługę czy model zniszczeń. Pamiętajmy jednak, że jest to wczesna, jeszcze nieukończona wersja gry.
Incoming artillery. Destroy the enemy.
Tak na marginesie, w mojej ocenie bardzo fajny pomysł mieli twórcy W W trzy, ale w późniejszej fazie rozwoju tej gry, gdzie mapy Polarny oraz Smoleńsk były chyba najlepszymi mapami dla tej produkcji. Moim zdaniem, gdyby połączyć techniczną stronę Delta Force z pomysłami z W W trzy, otrzymalibyśmy mega hit i to taki, który pozamiatałby konkurencję. Mam ogromną nadzieję, że dziewczyny i chłopaki z The Farm pięćdziesiąt jeden kiedyś wrócą do tego pomysłu i stworzą część drugą. Naprawdę trzymam kciuki, aby tak się kiedyś stało.
Wracając jednak do Delta Force, to żałuję, że twórcy nie wprowadzili tu większych i bardziej odważnych zmian, choć musimy pamiętać, że to, co zobaczyliśmy na ten moment, to zaledwie wycinek całej gry. Bowiem, jak informują twórcy, w przygotowaniu są kolejne mapy, w tym klasyczne dla serii Delta Force. Dodane zostaną także nowe pojazdy, prawdopodobnie nowe klasy pojazdów oraz kolejni operatorzy, mówiąc w cudzysłowie oczywiście. Podsumowując krótko, to jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, jak dobrze ta gra działa i jak przyjemnie się w nią gra. Pytanie tylko, jak będzie wyglądała jej przyszłość i czy mikropłatności jej nie wykończą, a tu mam pewne obawy. Ale zobaczymy.
I am a warrior, I fight till the end.
A może jednak będzie inaczej. Dlatego dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
I will stand tall when the going gets rough and the tough had enough. I just get going, I'm made of sterling stuff. I am a fighter with my eye on the prize. There ain't no stopping me now. I keep my eye on the prize. I fight till I die. No retreat.